Halo, halo. Taki meldunek z projektu Przeżywanie życia w pełni. Przeżywanie życia do końca, do szczętu. Rezerwat Jaźwiana Góra 313. Do zobaczenia. Jest w Górach Świętokrzyskich Jaźwina, jeden ze szczytów Korony Gór Świętokrzyskich. Jest rezerwat Jaświny w powiecie sieradzkim. Też do niego trzeba będzie znaleźć drogę. A tu Jaźwiana Góra. Rezerwat, pozostałość Puszczy Sandomierskiej. Taki bukowo-jodłowy fragment tutejszych lasów, bo dookoła sosny dominują zdecydowanie, a tutaj ostały się buki, są jodły. Nie jest to jakaś okrutnie wysoka czy stroma góra, raczej maleńkie wzniesienie, ale nazwa zobowiązuje, trzeba się wspiąć. Jakiś park rzeźb przed samym szczytem i spojrzenie dookoła. To rezerwat od 1959. Właściwie to spóźniłem się 2 dni na jubileusz 65-lecia powstania tego rezerwatu. Nie jest to jakiś wielki obszar, bo dookoła było gospodarka leśna prowadzona. No i to, co zostało w takim pierwotnym swoim stanie, postanowiono objąć ochroną już w 1959. To około 4 hektarów. Czasami podają, że mniej, czasami, że odrobinę więcej. No ten buk pewnie pamięta bardzo głęboko w przeszłość czasy. Jest na nim sporo dziupli. Może to miejsca zajmowane przez dwa rodzaje sów, które mają w tym... O, jeszcze jedna dziupla. Które mają w tym rezerwacie swoje lokum. To płomykówka i pójćka. No ale teraz w środku dnia, w słoneczny, grudniowy dzień, na pewno nie są skłonne, żeby przejawiać jakąś szczególnie dużą aktywność. Z roślin można tu trafić podobno na języcznik i długosza królewskiego. Na razie nic nie widziałem. Rozejrzę się jeszcze.